Dzisiaj jest bardzo cieplutko, ale ja jeszcze noszę bluzę, no zobaczcie, jeszcze założyłam bluzę, bo nie jest tak jeszcze cieplutko. Idziemy właśnie do koni na pastwisko. No dzisiaj jednak nie jestem tu jeszcze, bo jeszcze nie zrobiliśmy tutaj siatki, nie zdążyliśmy po prostu siatki zrobić. No i nie chcieliśmy po prostu ryzykować, żeby uciekły gdzieś, bo jakby auto jechało, czy kury do mnie właśnie, to żeby się nie wystraszyły. Ale prawdopodobnie za miesiąc, za tydzień, za 2 tygodnie powinno już tu być. Nie wiem, czy będą, ale na pewno, ale chyba będą. Pokażę wam, jak ja mówiłam, Tosię i Zosię, jak dobrze pamiętam. Też w ogóle imienia, bo miała być Tosia i Czosia. Ale jednak nie wzięliśmy tego imienia. Tosia zostało, ale Czosia nie zostało, dlatego Zosia i Tosia. I mi się mylą to Tosia i Tosia. Tak. No dobrze, idziemy, idziemy za 15. My jeszcze pół godziny drogi do nich. Godzinkę, pół godzinki zależy, jak będziemy szli. Będę pokazywać wam co jakiś czas, gdzie już jesteśmy, ale nie cały czas nagrywać, bo mi się nie chce po prostu. No i właśnie, jestem nowa tutaj, mam nadzieję, że mnie przyjmiecie serdecznie. No bo ja dopiero tu zaczynam, po prostu oglądam ten filmik jakoś tam. Ale no wiecie, jeszcze nie mam kamery, bo nie mam kasy, żeby kupić kamerę. Mam telefon nowy po prostu. 500 zł kosztował, no ale aparat jest bardzo dobra, jak mi się wydaje. Wy powiedzcie, czy jest dobre, bo ja nie wiem, czy jest dobry. Mela, stój! No, dobra, to za pół godzinki się odezwę, no już nawet nie. Pa! Idziemy, a mówiłam, że się będę odzywać. Idziemy, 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 idziemy. Teraz moja siostra nie pokaże głowy. Ja daję, może na 1000 obserwujących. <laughs> Znaczy mówię, na 1000 obserwujących pokażę twarz. No, może, tak powiem, może. Na razie nie pokazuję twarzy, po prostu nie lubię pokazywać twarzy. Nawet na TikToku bardzo nie pokazuję. No, właśnie. Wczoraj to był taki króciutki short, ale dzisiaj, no, wiecie, co mi chodzi. Taki filmik czy coś, drzewko, czy coś takiego. No, dzisiaj mam nadzieję, że to będzie dłuższy filmik. Tak około godzinki niech będzie. Wiem, że was mogę nudzić, bo i co będę robić? No właśnie. Wiem, że mogę was nudzić, ale obiecuję, że przez na razie te pierwsze filmiki takie będą nudne, a później już będzie leciał nowa seria. Nowa seria. To będzie z paczek otwierania, na przykład dzisiaj wyleci taki film, co mi dojdą paczki. Dzisiaj chyba jeszcze jutro i pojutrze.
Będą, jak wam tak myślę, bo ja mam plan rozpisane, kiedy ja paczki otwieram i ile filmików na dzień tutaj wlatuje. No i zapraszam na TikToka. Amelka, nie tam. Zapraszam na TikToka. Nie, nie pokazuję twarzy, nie pokazuję twarzy. To jest moja siostra, mogę wam tak pokazać, ale nie pokażę wam twarzy. Co, Amelka?
No.
Fajne sklepy moja siostra ma. Ja idę w moich klaczkach, muszę je wybrać na początku, bo mam brudne. No, tak na razie nic ciekawego nie ma. Chodź, nie bój się. Nie, na nie dojdę, bo moja siostra się leczyje. Nie dojdziemy, ale ja wam wstawię tutaj zdjęcia, może nawet filmik wstawię.
Potem.
To jest mój klaczek moich. To było się wieczorem, ale byłem wtedy na basisku. Co tu jeszcze wam powiedzieć? Co ja tu mogę powiedzieć? Za pół roku, takie półtora roku, pół roku dajmy na to. Oli, Amela, chodź na chwilę tu. Chodź na chwilę. Chodź na chwilę, szybko. Kurwa, ktoś tu jest. Ja pierdolę. O kurwa. Ktoś tam jest. Ja pierdolę. Ty to widzisz?
No.
Ktoś tam jest, kurwa.
A może dół.
Ojej, przepraszam za przekleńcie, ale ja się wystraszyłam, bo ona to przestraszy. No, jak mówiłam, będą malutkie źrebaczki. Nie wiem, czy będę je sprzedawać, bo nie wiem, ale chyba jednego sobie zostawić rybaka sobie, jednego od Tośki, bo Tośka jest fajna. Ma spokojny charakter i wredna, ale to nic, wredna to nic. No, co tu jeszcze mówić? Od mojej ciotki ja mam dwa konie, klaczki. Jedną klaczkę dostałam, jak miała 4,5 miesiąca. Klaczuszka, wiem, że była za młoda, ale mama się padła i no i nie miał kto się z nią opiekować, bo co 3-4 godziny trzeba było mleko i lewatywę robić. Właśnie. Idziemy szybko. No i co tu jeszcze powiedzieć? A ta druga Tośka to była właśnie Tośka, Tośka, co właśnie to ona miała 2,5, 4,5 miesiąca. A jeszcze wam powiem, że młodsza była Zosia, bo jak braliśmy Zosię, czyli to było jakoś prawie 2 lata, bo to miała 2,5 miesiąca dopiero. Matkę trzeba było uśpić, bo męczyła się po prostu, biedna, dlatego mówię, ile to karmiłam co 2 godzinki. Chodź, idziemy. Już ten kawałek, to już idziemy.
2,5 godzinki. Czy 2,5, no i 2,5 miesiąca miała. A jak mam 2,5 godziny, tak 2, 3 godziny, 2, 2, 3, 5, 3 godziny. Zależy, jak ja byłam w domu. Jak mnie w domu nie było, to moja pomocniczka, która właśnie najpierw ona czasami ona też sobie przyprowadza i wyprowadza, ale ja też czasami wyprowadzam, ale no wiecie, jak to jest. Zresztą jakaś zimno, a wiem, że ja nie chcę mi się takiego zrobić i że moja asystentka się nie zachorowała, to ja wypuszczam jedno moje podwórko. Moje podwórko jest bardzo duże, też by wystarczyło na jedne, na dwie, ale moje są szalone, one muszą być wielkie, postanisko, wielkie. Takie wielciutkie. No, one są młode jeszcze dlatego. Już zacząłem i już trochę już jeździłam na nich. Delikatnie, ale jeździłam. Bardzo spokojnie przy ujeżdżaniu. To tak. No i już wracam, bo po prostu nie wiem. Zadzwonię do mojej asystentki, żeby przyprowadziła. No. Pokażę wam jeszcze mój podwórko. A może jak będzie mi się chciało, wam wyzdrowieję, bo też jestem trochę przeziębiona. Jak mi noga przestanie boli, bo mnie noga cała boli. No to może przejdę się do Rynia. Pokażę wam moje koniki i do ciotki pójdę i też nagram. Pokryją, ale nagram. Do sklepu wejdę i nagram też dzisiaj, no bo dzisiaj pojedziemy do sklepu, jak mi się kojarzy. Dobrze? Że ja mam jechać do sklepu z moimi rodzicami. No właśnie. Pierwszą klaczuszkę dostałam na 16, prawie na 17.
Że ile?
Chwilę przyjdziemy. Prawie na 17 lat, prawie tak. A drugą, no przed 17, jeszcze przed 17. Czyli pierwsza była Zosia u mnie, a później Zosia. A, i nie będę pokazywać dokumentów, bo kiedyś miałam konto z konikami też, oczywiście. Miałam inne koniki wcześniej, ale sprzedałam wszystkie. No, przykro było mi, ale musiałam. No to ten. No to nagrywałam i pokazałam dokumenty, jak kupowałam klaczkę i zbanowali mi konto na YouTubie.
Długo. Tam być.
Dlatego nie nagrywam z tymi dokumentami po prostu. I mam na imię Weronika. Weronika mam na imię. No dobra, ja już wracam do domu. Mama gada, no to gadać mama, żeby nie słyszał. To jest mój dom. Mój dom, a tu góra.
A to mój pokój. Jezu, a tam rodziców. Nic się stało? Tam wszystko jest malutki pokój. Nic się nie stało? Hej. Całuję, okej? Nie, nie będę mówiła mamy. Proszę cię. Idziemy, idziemy, idziemy. Już 5 minut, 5 minut. I pokażę wam z takiej wysokości. No. Ta górka mi się zajebiście podoba. No i tutaj jest bez. No, tak widzicie, jak tu jest. Teraz po kryjomu cicho wejdziemy do domu. Nagramy. Jak wejdziemy do domu, to jest kuchnia. Tu jest pokój do lądowania, a tu drzwi do domku. Chodźmy. Tu nie wiem, co to jest. Cicho, chodzimy. Drzwi. Drzwiczki. Też możemy wyremontować. Co to jest?
Śmieć.
Pokój.
Ja zaraz wpadnę z noża. Zaraz. Świeć.
Nik. Ten będzie mój, tamten będzie Martynki.